Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, mówi dla was jbdark i witam was w drugim odcinku z naszej serii Let's Play Spyro. Za karę się zabiję, że się we mnie wpieprzyłeś. Tak, rozpoczynamy nasz drugi odcinek. W tym odcinku zajmiemy się już resztą portali, które nam zostało, czyli tych portali do światów pobocznych. Strasznie się mnie rozpadało, nie wiem, tak nagle rwała się ulewa. Mam nadzieję, że jakoś to przeszkadzać w nagraniu nie będzie. Jeżeli będzie, to najwyżej trudno. <laughs> Dobra, tym razem naszym pierwszym portalem jest Dark Hollow. Od razu mogę tu powiedzieć, że każda mapa ma charakterystyczne dla siebie stwory agresywne. Tak więc może być ciekawie. Przy każdej mapie spotkamy zawsze kogoś innego. Innego do rozbrojenia, inaczej można go rozbroić. I tutaj się pojawia nowy typ, jak widzicie. Jest to jakiś taki facet, taka mieszanka tamtego z głównego świata. Tyle, że jest on uzbrojony w miecz oraz taką przeciwogniową tarczę. Jego można tylko zabić z takiego rozpędu. Dobra, tego tak samo. Jak widzicie, tutaj panuje noc, jest taka jakby atmosfera. Nie wiem, czy autorzy mieli tutaj na myśli ponurą atmosferę, czy cokolwiek. Nie wyszło im, szczerze mówiąc, poprzez muzykę. Ale dobra, nieważne. Sobie zdejmiemy tych dwóch naraz, powiedzmy sobie pod jakimś innym kątem. O, dokładnie tak. Jak widzicie, tutaj jest kolejny już smok, który nam podpowie tym razem jakąś inną zagadkę, znaczy zagadkę, jakąś inną podpowiedź. W sumie nie spodziewałem się, że mam tyle smoków odblokowanych, już mam 8, aż dziwne, naprawdę. Teraz jest dziewiąty, Rescued Alban.
Oh, it's you! I wasn't sure if you'd escape those annoying little creatures. Of course they wouldn't bother me, but here's a hint. Metal armor is fireproof, but a charge attack will take care of them.
Czyli on opowiada o tych kolesiach, których można pokonać tylko poprzez szarże. Taka podpowiedź, właśnie tych. Dobra, kolejne zdjęcie. Tutaj będzie... Czekajcie, czekajcie, jak to było? Gdzie był ten klucz? Bo tutaj, jak widzicie, jest ta kolejna skrzynka. Tyle, że musimy znaleźć do niej klucz. Tu jeszcze na dół nie będziemy schodzić, ponieważ tutaj jest dosyć dużo do zrobienia. Spróbuję sobie... Gdzie jest reszta? Przed chwilą byli w rzędzie. Aha, tam są. Dobra, kolejny.
Fuck, dobrze, że nie tego. To było dosyć ryzykowne. Dobra, zdjęty. Dobra, podpalamy. Jak widzicie, tutaj są takie ogniska, że tak powiem, takie mini, mini, które trzeba podpalić, żeby coś tam odblokować. Już nie pamiętam, coś się tutaj robiło. I te ogniska będą się przejawiać przez dosyć długi czas i w pierwszej, i w drugiej, trzeciej części. Wiem, że na pewno w trzeciej, nie wiem jak w drugiej. O, to jest kolo, którego można rozwalić tylko jeżeli on nam nic chyba nie robi. Jak widzicie, teraz się osłonił plecami, możemy go wziąć od tyłu. <laughs> Bez podtekstu, proszę. I nie można go zabić poprzez dmuchawę, bo... Znaczy poprzez dmuchawę, jak jest przodem, a nie czymś takim. O, właśnie, o to mi chodziło. Można tylko, gdy jest odwrócony do nas tyłem. Na przykład teraz. No. Wiecie już, o co chodzi, szybko łapiecie. Tam jest kolejny smok i tam jest klucz do tej skrzynki. Tutaj chyba wszystko jest już zdobyte. Tutaj jest pierwszy raz chyba przejawia się poprzez poziom taka jakby, ja to nazywam lawa. Nie wiem dlaczego, po prostu się w niej jakoś topimy czy coś takiego. Jakaś substancja, która pożera nas, że tak powiem. Dobra, mamy kluczyk. I możemy już wracać praktycznie. W sumie tutaj jeszcze jest troszeczkę diamentów. Czy tam kryształów, jeszcze pamiętam. O, już dobra, przestało padać, fajnie. I tu jest smok, tak, dokładnie, już 10. smok. On nam podpowie, co nam podpowie. Swim.
Psst, Spyro, want a secret? Use the triangle button when you want to zoom in and look around. Oh, your secret's safe with me.
Aha, czyli chcemy, jeżeli chcemy spojrzeć, zoomować tak jakby. Coś takiego robimy, chyba, tak mi się wydaje przynajmniej, że o to mu chodziło. Chyba że jest jeszcze jakiś inny zoom, to wtedy nie wiem. Dobra, wracamy do tej skrzynki. Kurczę, wkurza mnie w jedynce to, że jak biegamy, to nisko on skacze. Zobaczcie, za chwilę zobaczycie. On tak bardzo nisko skacze, nie można praktycznie nic przeskoczyć. W dwójce i trójce zostało to naprawione na szczęście. Dobra, otworzyliśmy skrzynkę, troszeczkę kasy wyleci. No, troszeczkę. No nie było z tego zbyt dużo, szczerze mówiąc. Kurczę, trzeba się zatrzymywać i skakać. To jest troszeczkę tak uporczywe, szczerze mówiąc. Chodź ty tu. Dobra. I trzeba teraz polecieć tam, ponieważ tutaj mamy troszeczkę kryształków i kolejne życie, tak jakby. Dobra, tutaj chyba wszystko. Teraz trzeba polecieć tą drugą stronę. Czyli na drugą stronę i zrobić to samo.
A tutaj... Nie, kurczę, przyzwyczaiłem się do tego, że on jeszcze tak jakby leci, leci, leci i że jak wciskamy trójkąt, to on jeszcze zrobi takie... Znowu, kurna mać. Zrobi on takie jakby jeszcze... Podbije się do góry i poleci jeszcze troszeczkę do przodu, to jest takie ułatwienie. Ja już jestem przyzwyczajony do trójki Spyra. I ciężko będzie mi się odzwyczaić. Właśnie dlatego jedynkę najmniej lubię z tych wszystkich innych części. Jednak naprawdę seria Spyro jest naprawdę bardzo ciekawa. A tak, z góry. Dobra, tutaj kolejny. Tutaj słyszę jakiegoś... A, tam jest dragon, dobra. Czy wszystkie będą? Czy wszystkie? Powinny być wszystkie. Raczej tak. 11 Dragon Darius.
Big enemies like this Gnorc with the club cannot be charged, but a quick flame, that should defeat them.
Aha, czyli szybki tak jakby płomień ich zabije. Nie zabije ich ta szarża, tylko ten szybki płomień. Dobra, i mamy 6, czyli 100 na 100. Dziękujemy bardzo za ten poziom. I lecimy teraz od razu do kolejnego poziomu, ponieważ zostały nam jeszcze 3, nie, zostały nam 2. I wtedy będziemy mogli już opuścić ten świat. Naprawdę bardzo szybko to leci, jak widzicie. Bardzo szybko i całkiem możliwe, że uda nam się w dzisiejszym odcinku już, że tak powiem, przejść ten świat, czyli już pójść do następnego. Tak mi się przynajmniej wydaje, że się uda. Oj, to jest tosty. To jest ciężki poziom, znaczy długi, może nie ciężki, a długi, o tak. Więc troszeczkę się nad nim pobawimy, ale to z przyjemnością zrobię, bo już dawno na nim nie grałem. Chyba że to nie ten poziom. Nie, to nie ten chyba poziom. To jest poziom z pieskami, kurde. Jak widzicie, te psy mają takie jakby podwójne życie. Są też pasterze, którzy byli właśnie w tym pierwszym poziomie również. To są właśnie ci sami. Tyle, że są jeszcze pieski, które, jak widzicie, o. Skaczą do nas tak jakby dwa razy. O, na miejsce nasze, z którego dmuchnęliśmy ogień. Tak więc są oni ciężcy do pokonania, możemy łatwo oberwać. Na szczęście oni nie, na przykład... Nie, kurde! Myślałem, że jak nie podejdziemy zbyt blisko, to nam nic nie zrobią. To nie jest jednak ten level, który myślałem. Ten level będzie później. Chyba sobie... O, jeszcze jeden piesek. Ja lubię właśnie coś takiego zrobić. Nie lubię tak jakby szybko atakować, bo to jest bardzo ryzykowne. I najgorsze jest chyba to, że nie mamy tutaj tych żadnych owieczek. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Oh man. Kurde, dobra, ostatnie nam życie zostało. Jak sfailuję, to to naprawdę będzie beka. Czekajcie, może tam poszukam jakichś tych... Ale chyba tutaj, bo ja już oglądałem pewien odcinek i ktoś tam mówił, że tutaj nie ma właśnie tych takich motylków, nie ma motylków, dzięki którym możemy się uleczyć. Giń. Nie! Jezu, pierwszy fail, no nie wierzę. Dobra, jeszcze raz spróbujemy to zrobić. Tym razem, jak widzicie, wypadają z nich takie kulki, ale w sumie to chyba dobrze, bo teraz będziemy mogli uzbierać sobie jeszcze kolejne życie, które straciliśmy. Dokładnie. A później jest game over. Nie, kurde mać, kurde mol. A spadaj, nie dorwiesz mnie. Właśnie nie lubię za to psów. Właśnie one są tak wkurzające. Strasznie, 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 naprawdę. One są straszne. A, dobrze. O, uciekaj. Dobra, będę musiał się przy pieska skupić, bo trzeba uniki robić. Ja Spyro tak zwrotny nie jest aż bardzo. Zanim tam pójdziemy sobie tam, znowu mi się wyciszył ten. Znaczy, ekran mi się... Ekran mi się wyłączył, w sensie będę musiał znowu wyłączyć, kurde. Dobra, nieważne. Będę musiał po prostu ruszać myszką co jakiś czas. Tam widzę kolejnego dragona, ale czy to jest koniec? To nie, to nie jest koniec. Dobra, idziemy tam teraz. Tylko tutaj trzeba się obejrzeć, bo tutaj całkiem możliwe, że będą przeciwnicy. No, tak jak myślałem. Kurde! Czy my zdobyliśmy ważkę kolejną? Znaczy w sensie nagle skądś żeśmy... Uff, dobra. Żeśmy zdobyli motylka, że się Sparx uleczy, bo tak to już byśmy mieli kompletnie zrujnowanego Sparksa. Czekajcie, sobie przyciszę w głośnikach, bo to naprawdę głośna muzyka teraz leci. I tutaj mamy kolejnego dragona. Nevin.
Gnasty Gnorc has put one of his most devious henchmen in charge of the Artisan World.
Bring 'em on. I think I smell a barbecue.
Be careful, Spyro. This boss has many tricks up his sleeve.
O, czyli mamy kolejnego, znaczy mamy pierwszego bossa. Nie wiem, dlaczego czuję barbecue, ale dobra. To już nie moja sprawa. O kurde, to będzie ciężkie. Czekajcie, może sobie tutaj zapiszemy grę. Tak, tak mi się wydaje, że tutaj sobie zapiszemy grę. Saving. Save successful. Spadaj! Dobra, mamy jeszcze jedno w zapasie życie.
Dobra. I właśnie mniej więcej na tym to polega, że teraz będą nas... O, i teraz dwóch naraz. Nie, nie udało się? Jak to możliwe? O, jak widzicie... <laughs> Okej, tego nie pamiętałem, szczerze mówiąc. A jak widzicie, owca nas zrobiła tak jakby w jajo. O, dwa naraz, dobra. O, dobra, udało się nawet. O, i teraz musimy gonić, tak? Nie, to było za proste. No dobra, to idziemy dalej. O, to już jest koniec tego poziomu. 100 na 100? 100 na 100, super, wracamy. Jak widzieliście, tutaj mieliśmy takiego pierwszego, takiego poważniejszego bossa, którego musieliśmy wykończyć. Nie był on zbyt trudny, jak widzieliście. Ale fajne urozmaicenie. Zbierzemy sobie wszystkie motylki, żebyśmy mogli się uleczyć. Zbieraj go, zbieraj go, dobrze. I biegniemy teraz do ostatniego poziomu, który jest tam i będzie on chyba najdłuższy. Tak się przynajmniej wydaje. Zaraz zobaczymy. Dobra, już złodzieja mi się nie chce zabijać, tak więc polecimy sobie teraz do Town Square. To będzie chyba najdłuższy, bo to jest, czekajcie, to był piaskowy, tak? Czy jak to było? No, zaraz zobaczymy. Ja tutaj sobie kole popijam, żeby mi w gardle nie zaschło. A nie, ja w ogóle popieprzyły mi się poziomy, sorry. To jest z tymi baranami. Tutaj będą tacy, których można chyba albo... O właśnie. Nie, to są właśnie takie pieski, tyle że w wersji easy. Za chwilę zobaczycie, o co chodzi. 13? Nils. 13 albo 14.
Welcome to Town Square, Spyro.
Dzięki.
Begin exploring by gliding to that area with the bulls. Use the L2 and R2 buttons to get a good look.
A, czyli musimy najpierw tak, najpierw tak jakby ich z byka wziąć, a później musimy je dmuchnąć ogniem, czyli takie kombos taki, że tak powiem, stare kombosy, o tak, może tak się wypowiem. Za chwilę zobaczycie, o co mi chodzi chyba, tak mi się wydaje przynajmniej, że... Tak, o właśnie, coś takiego trzeba. Zaraz zobaczymy dokładnie, jak to wygląda. O, i teraz nie możemy go tak też zrobić, tylko trzeba go dmuchnąć ogniem. No. Tak to wygląda, chyba że można zrobić to na raz, tylko ogniem. Zaraz zobaczymy, zaraz to przetestujemy to. Tutaj wszystko? Chyba wszystko, tak. Idziemy. O, tutaj przejawia się kolejna taka skrzynia. Dosyć fajny motyw. Dmuchamy i skaczemy, żeby zdobyć ten kryształ. O, i jak widzicie, rozwala się zupełnie. Tu jest, tutaj przypomniało mi się, w tym odcinku jest Jojo, albo Jojo, albo Jojo. Kurna, dlaczego ja mam znowu to przyzwyczajenie głupie?
Dobra, czekajcie. Teraz już nie będziemy klikać. <laughs> Bo to troszeczkę było wnerwiające. Dobra, mamy tu kolejne życie. I kolejnego smoka, który nam podpowie teraz Devlin. Znowu Devlin się przejawia.
Spyro, <laughs> I had the worst itch on the tip of my wing. Oh, did you know that you get your longest glides by pressing X at the very top of your jump?
Nie zrozumiałem do końca, coś tam z X-em, ale nie za bardzo wiem, o co chodzi. Aha, <laughs> fajny motyw, fajny motyw, fajny motyw. Nie pamiętałem tego, że coś takiego jest. Nie, da się tylko za pomocą ognia, tak więc nie musicie, że tak powiem, ich z byka brać, tylko od razu z ognia. Wtedy padną na jednego hita. Jak słyszycie, już jest Jojo, nasz kochany. Będziemy musieli znowu go pogonić. O, w mordę, to jest ich troszeczkę dużo. Dobra, spróbujemy to jakoś. Tak. Tak. To zbyt proste, szczerze mówiąc. No ej, chodź, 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 tu nie bądź taki wstydliwy. Dobra, tam widzę, już jest wyjście, ja to bym tutaj sobie pogonił Jojo. Czekajcie, jak to się robiło? To chyba tam coś wchodziło gdzieś, tak? Czy gdzie to było? Tutaj się wchodziło, tylko jak to się robiło? Chwileczkę. Stąd, czy jak to było? A, dokładnie, jakoś tak, tylko trzeba teraz wyprostować kamerę. Co będzie dosyć trudnym. Znaczy, coś będzie to trudne. Tak, będzie to trudne takie coś zrobienie. Chociaż nie, nie było takie trudne, jak myślałem. Chodź tu, Jojo. Dobra, najpierw może zbierzmy sobie tak ostrożnie diamenty, żeby nie wpaść do tej wody. Bo jak wpadniemy do tej wody, to już będzie kicha totalna. O, tutaj będzie 200 do zdobycia. O, w mordę! Jaki fart! Jezu, już się przestraszyłem, że będę musiał spaść. Że będę musiał, że spadnę. Dobra. Tutaj kolejne diamenciki. Tutaj chyba też będą kolejne. O, dobra. Tam jest teraz przeskok. O, i tutaj jest też dosyć fajny motyw. Z taką skrzynką. O, dziesiątka wpadła. Jak widzieliście, taką dziesiątkę mamy. Tutaj musimy dmuchać cały czas. Aż wreszcie rozwalimy. Dokładnie. Dosyć fajnie to wygląda. I teraz słyszeliście bug taki, że dwa razy nam się rozwaliła skrzynka. Dźwięk. Tor. Zobaczymy, co ma nam do powiedzenia.
Thank you for releasing me.
Aha, fajnie, super, nie ma za co. Lecimy teraz do Jojo znowu? Gdzie on jest w ogóle? Jak mieliśmy się tam dostać do Jojo? Może tak, dobra, zobaczymy. Najlepiej Alvar teraz. Już chyba 16.
Spyro, do you see a man dressed in blue running around here? He's a thief, and he's stolen a dragon egg.
Jest.
You've got to track him down and get that egg. Run! Run! <laughs> I'm getting a little winded.
Aha, czyli dowiedzieliśmy się, szczerze mówiąc, czegoś większego, lepszego. Czyli, że te Jojo ukradły jajka smocze. Jakbyście nie zrozumieli. Mamy wszystko? Nie, chyba jeszcze nie mamy wszystkiego. Mamy wszystko, super. Tylko czekajcie, jak to teraz powinniśmy się tam dostać? Ten Jojo będzie tutaj... Czekajcie, bo tutaj jak rąbniemy w ścianę, to jest koniec. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Czekajcie, czekajcie, zaraz go wyhaczę. Gdzie on jest? Tam jesteś, frajerze. Fajnie. Kurde, teraz będziemy się ganiać z tym Jojo, tak? No i co? Aha, super. Czekajcie, tam się nie dostaniemy. Tam też nie, po prostu super. Czyli trzeba będzie znowu tam iść. Boże, to muszę... A, dobra, pamiętam, to był bardzo ciężki moment z tym Jojo. Że mieliśmy tylko jeden, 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 że tak powiem. Nie bieg! Co ja właśnie zrobiłem? Dobrze, że mamy zapisaną grę. Czekajcie, tam jest Jojo chyba na dole. Jezu, ale fail teraz zrobiłem. Tam jest Jojo, dobra. I jedziemy, Jojo. Udało się? Bo wygasiło mi ekran. Tak, udało się. <laughs> To było dobre. Dobra, jak widzicie, przeszliśmy wszystkie poziomy. Wszystkie diamenty żeśmy odblokowali, wszystkie jajka żeśmy zdobyli w tej planszy. Możemy teraz wracać do świata naszego głównego, czyli wracamy do domu. Tylko nie pamiętam, czy tutaj blokowywała się jakaś jeszcze specjalna mapa, czyli ta mapa poboczna, ale raczej chyba nie. Więc sprawdźmy sobie, jak u tego balonisty, zobaczymy. I chyba na tym skończymy odcinek, bo wyszedł troszeczkę długi ten odcinek, znaczy może nie długi, ale po prostu wyszedł taki, no, w miarę, w miarę. Zaraz zobaczymy.
Zaraz zobaczymy. Siema, balon. Marco the Ballonist. Wow, I see you have been busy rescuing Dragon Spyro. You may travel to the Peace Pickers Keepers, Boże, world if you like. Czyli możemy wrócić do, znaczy teraz możemy jechać, znaczy jechać, lecieć do Peace Pickers, tak więc myślę, że tutaj zakończymy nasz odcinek. No i cóż, w następnym zobaczymy się już właśnie w nowym świecie. I jak widzicie, dosyć szybko to idzie, tak więc wydaje mi się, że te odcinki będą, znaczy ta seria z tej pierwszej części będzie dosyć krótka. Bo naprawdę tę grę ogarniam dosyć, dosyć fajnie, zauważyłem. Tak więc ja wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał Spyro, że polubiliście go i zobaczymy się w trzecim odcinku w nowym świecie już. Tak więc do zobaczenia, do usłyszenia, na razie, siema!